Zaraz będziemy machać, poczekajcie.
Tak, tak. Witamy serdecznie wszystkich rodziców na tak pięknej uroczystości. Zapraszamy na występ.
Dobrze, teraz możemy pomachać rodzicom. Dobry, witamy was.
Uwaga, wstajemy. Wstajemy, dzieciaczki. Do góry wstajemy. Przywitamy się z rodzicami.
Misiu! Misiu!
No, wstajemy.
Co?
Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy.
Siądźcie sobie, kotki, siądźcie sobie.
Tak. I zapraszam na scenę Michasie. Tutaj wiesz. Ola, Oleńka. Miłoszek. Ala. Chodź, Alusia. Nie płacz. Henio. Henio, chodź. Majeczka. Cichutko, pszczółeczki, siadamy.
Z grzeczniutkim ukłonem, uśmiechem radości witamy serdecznie tu zaproszonych gości.
Brawo!
Pan zatańczyć, zaśpiewać ładnie, może się nie gniewać, jeśli źle wypadnie. Nie aktorzy, ty to Małe dzieci, cieszyć będziemy się. Będziecie. Święto taty mamy. Buziaków więc wam damy. Śmiechów, serduszek, śmiechów i kwiatusek. Mama i tata uśmiechną wygodnie, a my rodzicom ugościmy wygodniej. Bo jesteście dla nas najważniejsi w świecie, a jak was kochamy, zaraz się dowiedzę.
No, do góry! Do góry! Głośno śpiewamy. Teraz śpiewamy dla rodziców.
Moja mama jest kochana, moja mama wszystko wie. Kiedy do mnie się uśmiecha, tak zaśpiewam jej. La, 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 tam, pam, pam, najpiękniejszą mamę mam. Tra, la, la, tram, pam, pam, zaraz mamie buzi dam. W domu, w sklepie, na spacerze z moim tatą nie jest źle. Gdy prowadzi mnie za rękę, to uśmiecham się. Tra-la-la, tram, pam, pam, wspaniałego tatę mam. Tra-la-la, tram, pam, pam, mamie tacie buzi dam.
Sobie. Siadamy na krzesełka.
Basieńka. Maksiu! Maksiu! Julka, Juleczka. Zuzia, Zuzanka. Gosia. Wiktoria.
Siadaj sobie. Siadaj, Heniu, Heniu, siadaj. Heniu, chodź tutaj. Powiemy razem? Chociaż. Powiesz, Basienka? Chociaż skromne moje słowa, ale z serca płyną, tak? Kocham najwięcej na świecie mamusię jedyną. Brawo. Pięknie Basia mówiła wcześniej. Teraz chyba zestresowała się.
Kocham cię, tatusiu, jak mi tata wie.
Wierz mi.
To nigdy nie kłamie. Małe dzieci.
Pięknie.
Skoro już chodzimy, dzisiaj czarem się bawimy. Przy niej była mała różka, będzie Jana szalowała. Moja buźka, mamo miła, 100 całusków ci posyła, więc całuski wysyłamy dla kochanej naszej mamy. Tato, coś ci jeszcze dam. Wszystko, co najlepsze mam. Kocham cię, jestem twój. To najlepszy prezent mój.
Teraz do tańca. Kto tańczy?